Monte Cassino. Nasze granice naszli znienacka. Słupy graniczne zewsząd zrąbali. Idzie Kresowa, idzie Karpacka, w dymie eksplozji, w huku batalii. Nasze granice? Trzeba ich szukać w rytmie KM-ów, w chrzęście pancerzy. My już to wiemy, stara nauka polskich tułaczy, polskich żołnierzy. Idzie Karpacka, idzie Kresowa, walą armaty, trzeszczą spandały. Tu nam nie ujdzie, tu się nie schowa wróg uzbrojony w broń doskonałą. Idzie Kresowa, idzie Karpacka, każda bojową, chrzęszcząc maszyną. My was znajdziemy, choć po omacku w Monte Cassino. W Monte Cassino. Padnie nas wielu w pięknej Italii, żywi umarłych grzebmy i liczmy, potem pójdziemy dalej i dalej, stawiać, przestawiać słupy graniczne. Nasze granice? Póki żyjemy, wszędzie, gdzie nasi walczą i giną, gniewnie idziemy, krwawo idziemy. Nasze granice w Monte Cassino.
Marsz Drugiego Korpusu. Przez te same doliny, tymże Tybru brzegiem, znów idą, jak przed laty, ściśniętym szeregiem. I płynie ta, co tutaj kiedyś się zrodziła, piosenka stara, wojsku polskiemu tak miła. Jakąż drogę odbyłaś, aby raźnym chórem znów dźwięki Twe zabrzmiały pod włoskim lazurem, by mógł Cię żołnierz tułacz na nowo zanucić, przez ileż przeszłaś granic, ażeby tu wrócić. Od śniegów szłaś Sybiru do pomarańcz gaju i teraz z żołnierzami powracasz do kraju i żadna siła złego ni przemoc olbrzyma stająca ci na drodze dojść cię nie powstrzyma. Nowe kości się kładą na tych, co już leżą. Przesiąknięta krwią ziemia krwią nasiąka świeżą. Ktoś upadł i do kraju wyciąga swą rękę, lecz inni idą dalej, śpiewając piosenkę. I kiedy trakt Cezara pod ich krokiem dudni, słyszą dzwonek na nieszpór i żuraw u studni i niosą dniem i nocą sztandary niezdarte i przejdą, przejdą Tyber i Wisłę i Wartę.